Siemanko, yy, byłem już na początku nagrywania kolejnego odcinka z kariery Leeds United, no ale niestety odkąd rozpocząto karierę na E A Access, mam błąd z plikiem, który nie daje mi za wygraną. Tutaj już był początek odcinka, chciałem wam pokazać piłkarzy, których mogę kupić za darmo w zimowym okienku transferowym. No ale wróćmy do tego. Gdy wchodzę w mecz, wywala mnie, pokazuję, że to jest błąd aplikacji, błąd aplikacji, tak ciągle mnie dzisiaj wywalało, ciągle, tyle razy miałem kilka kopii pliku, robiłem różne rzeczy, żeby w końcu mi się udało. Za każdym razem mi się udawało tą karierę odpalić, mecz odpalić, ale no tym razem po dziesięciu razach czy piętnastu stwierdziłem, że to nie ma sensu. Yy, Z plikiem kariery Turgutsu Mo-, Monachium nie mam takiego błędu, a z Leeds mam, więc jestem zmuszony zakończyć tą serię. No bo nie ma to sensu. Męczenie się ciągle z tym plikiem, który i tak nic nie daje ostatnio kompletnie, więc no niestety kończę tą serię. Na ten moment nie wiem, czy coś za tą serię na ten moment wleci. Myślę, że skupię się na karierze Turgutsu Monachium. W przyszłości może będzie jakaś inna kariera. Mam kilka propozycji. Możecie oczywiście śmiało w komentarzach napisać, jaką drużyną byście chcieli zobaczyć karierę. Możecie pisać w komentarzach, ja przejrzę, no i może jakąś drużyną rozpocznę karierę. Mam kilka w planie drużyn, ale to zobaczymy dalej. No niestety w tym momencie muszę zakończyć karierę z tego właśnie błędu. Nie będę nic na siłę robił, a już nie, już nie mogę nic zrobić. Kompletnie te pliki mi nie działają, więc no muszę to zrobić. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, że tak się stało, bo była to fajna kariera, ale no cóż. Więc piszcie w komentarzu, kim mogę zagrać. To tyle. Na razie.